Pomimo tego, że wybory samorządowe już dawno za nami i większość zdążyła się już przyzwyczaić do woli ludu, według której wybrano nowe władze Kraśnika, to jak się okazuje, pojawiły się kontrowersje wokół drugiej tury. Sztab wyborczy Piotra Janczarka złożył protest do Sądu Okręgowego w Lublinie. Zarzuty, jakie podaje, to przede wszystkim nieprawidłowości w pracach komisji wyborczych, pominięcie 37 osób uprawnionych do głosowania w tak zwanych odrębnych obwodach głosowania utworzonych w Szpitalu Powiatowym przy ulicy Chopina oraz przy Alei Niepodległości oraz wpisanie na listę wyborców zmarłą osobę. Przypomnijmy, że 30 listopada podczas drugiej tury wyborów samorządowych Piotr Janczarek przegrał z Mirosławem Włodarczykiem zaledwie o 27 głosów.
Polskie prawo wyborcze daje możliwość złożenia protestu. W związku z artykułem 82 i 392 ustawy Kodeks Wyborczy został złożony protest przez Komitet Wyborczy Wyborców Piotra Janczarka. Skorzystaliśmy z tego prawa, biorąc pod uwagę, że różnica głosów pomiędzy kandydatami w drugiej turze wyniosła 27, co stanowi niespełna 0,2% wyborców, którzy oddali swój głos w wyborach 30 listopada minionego roku.
W proteście zawarte jest kilka przesłanek, że tak powiem. Pierwsza i chyba jedna z ważniejszych to, że nie było uwzględnionych 36 osób na listach wyborczych.
Tak, to jeden z zarzutów. Uważam, że zarzut najważniejszy, ponieważ formalnie 37 osób zostało pozbawionych czynnego prawa wyborczego, a konstytucja każdemu człowiekowi, który nie został pozbawiony prawa wyborczego, który jest dorosły i zamieszkuje na terenie, w tym wypadku miasta Kraśnik, przysługuje prawo wyborcze. Te osoby zostały pozbawione prawa wyborczego. Także biorąc pod uwagę, że 37 osób mogło zagłosować na pana Piotra Janczarka lub na pana Mirosława Włodarczyka, różnica głosów wynosi 27. Istnieje prawdopodobieństwo, że wynik drugiej tury wyborów byłby zgoła inny. Także podnoszone przez nas zarzuty oceni sąd i oceni, czy nasze zarzuty spełniają ustawowe przesłanki do wygaśnięcia mandatu burmistrza obecnie rządzącego, pana Mirosława Włodarczyka, lub istnieje również taka możliwość, że sąd weźmie pod uwagę, że należy ponownie przeliczyć głosy. I jeszcze chciałam powiedzieć, że z każdym orzeczeniem sądu nasz sztab wyborczy pogodzi się i przyjmie do wiadomości i wtedy będziemy wiedzieć, czy mieliśmy rację podnosząc te zarzuty, czy racje były chybione.
Sztab Piotra Janczarka domaga się w proteście unieważnienia drugiej tury wyborów, stwierdzenia wygaśnięcia mandatu Włodarczyka i wydania postanowienia o ponownym głosowaniu. 22 stycznia Sąd Okręgowy w Lublinie rozpatrzy ten protest wyborczy.